Dobry. Z racji tego, że jestem największym mózgiem taktycznym na świecie, to dzisiaj pokażę wam moją taktykę. <laughs> A z racji tego już jutro dostaniecie filmik z mojej kariery trenera w Legii Warszawa, Warszawa, Warszawa. Z racji tego, że nie ma mojej Polonii Warszawa, no to muszę grać Legią. Ewentualnie wybiorę inny klub. Ale to się zobaczy. Ewentualnie Koronę Kielce. A tak w ogóle to moja taktyka polega na piątce obrońców i żelaznej defensywie. Myślę, że mało osób lubi ten styl gry. Na przykład Cezary Kulesza nie przedłużył kontraktu Czesiowi. To jest niezrozumiałe, bo przecież Czesław Michniewicz to jest najlepszy trener na świecie. No, ładnym jest Jose Mourinho razem z Diego Simeone, ale jest bardzo dobrze, jak jest Czesiu, jest zawsze dobrze. No tak w ogóle to ja chcę w tej karierze mojej robić taktykę Czesia, czyli parkujemy autobus i laga na napastnikach. A tak w ogóle to pomocników będziemy mieli tylko dwóch, żebyśmy mieli jak najmniej graczy ofensywnych, a jak najwięcej defensywnych. Czyli spodziewajcie się, że będzie parkowanie autobusów i lagi. Będę miał 9 graczy, 10 graczy w defensywie, jednego w ofensywie. Ale czy to jest normalne? Jest normalne, jak najbardziej, jeszcze jak. Moja taktyka polega na bramkarzu, który broni wszystko, autobusie, który broni wszystko i na ladze do pana napastnika.